Poranek był zupełnie zwyczajny. Byłam w mojej pracowni projektowej i szkicowałam opcję wykończenia dla nadmorskiego domu klienta. Światło słoneczne wpadało przez wysokie frontowe okna, gdy mój telefon zaświecił się z nieznanym numerem. Prawie pozwoliłam, żeby włączyła się poczta głosowa, ale instynkt podpowiedział mi, żeby odebrać. Pani Nowak? Głos był oszczędny, rzeczowy. Z tej strony Małgorzata z Horizon Credit Recovery. Próbujemy skontaktować się z Katarzyną Kowalską w sprawie zaległego długu w wysokości 47 tysięcy złotych. Pani numer jest tu wymieniony jako kontakt referencyjny. Mój ołówek zamarł w połowie kreski. Przepraszam, czy mogłaby pani to powtórzyć? Powtórzyła bez śladu wahania. Słowa uderzyły mocno. Dług hazardowy, zaległe, kontakt referencyjny. Mój umysł szukał jakiegoś logicznego wyjaśnienia, ale nic nie pasowało. Obawiam się, że nie mogę pani pomóc, powiedziałam w końcu, moim głosem spokojnym, ale palce ściskały telefon tak mocno, że aż bolały. Proszę usunąć mój numer z waszej bazy. Linia się rozłączyła, pozostawiając mnie z cichym szumem klimatyzacji wypełniającym ciszę. Patrzyłam na niedokończony szkic na moim biurku. Linia ołówka była teraz poszarpana tam, gdzie drżała mi ręka. Znałam Katarzynę od 2 lat. Była cięta w sposób, który można było pomylić z pewnością siebie. Zawsze ubrana jak kobieta, która ma ważniejsze sprawy do załatwienia. Adam ją uwielbiał, a ja ją akceptowałam. A może po prostu nauczyłam się nie przyglądać jej zbyt blisko. Ale tego nie dało się źle zinterpretować. Wstałam z krzesła i poszłam do kuchni z tyłu pracowni. Płytki były zimne pod moimi bosymi stopami. Nalałam szklankę wody, wzięłam łyk, a potem odstawiłam ją nietkniętą. Liczba 47 tysięcy krążyła mi po głowie jak zła piosenka. Gdzieś w szufladzie w domu leżały umowy ślubne. Każda faktura, którą podpisałam moim nazwiskiem. 96 tysięcy złotych na uroczystość. Wszystko dla szczęścia mojego jedynego syna. A teraz głos windykatora siedział pośrodku tego obrazka, odmawiając bycia zignorowanym. Wzięłam klucze z blatu, zamknęłam pracownię i wyszłam na krakowski upał. Słońce, które godzinę temu wydawało się tak przyjemne, teraz było ostre, przygniatające moje ramiona, gdy przechodziłam przez parking. Kiedy wśliznęłam się do samochodu, wiedziałam, że tego popołudnia nie wrócę już do pracy. Były w moim domu rzeczy, które musiałam znaleźć, a może po prostu rzeczy, których nie chciałam widzieć. Droga do domu była jakby we mgle. Ulice Krakowa przesuwały się obok, a ja naprawdę ich nie widziałam. Mój umysł wciąż wracał do momentów, które zaklasyfikowałam jako dziwactwa lub nieszkodliwe nawyki. Katarzyna odwracająca telefon podczas kolacji w Pod Złotą Różą. Sposób, w jaki zesztywniała, gdy wspomniałam o ustalaniu ostatecznych płatności za catering.
Tamtego popołudnia, kiedy wpadła z kawą, pełna uroku, zanim poprosiła mnie o współpodpisanie małej pożyczki, żeby tylko zbudować swoją historię kredytową przed ślubem. Wtedy to wyśmiałam, mówiąc jej, że nie ma potrzeby, jeśli Adam ma już stabilne finanse. Uśmiechnęła się sztywno, a potem zmieniła temat. W moim domu upuściłam torebkę na szafkę i poszłam prosto do kredensu w jadalni. Segregator ślubny był na dolnej półce, wciśnięty między porcelanę po mojej babci, a stary rodzinny album ze zdjęciami. Położyłam go na stole i otworzyłam. Zakładki były schludne i opisane. Lokal, catering, kwiaty, transport. W tylnej kieszeni były schowane dokumenty, które Katarzyna dała mi kilka tygodni temu. Rachunki i potwierdzenia, którym nie zadałam sobie trudu, by przyjrzeć się bliżej. Wśród nich był cienki stos wyciągów bankowych. Na górnym widniało imię Adama i Katarzyny. Wspólne konto, o którego istnieniu nawet nie wiedziałam. Moje oczy przesuwały się po liście opłat. BetNow, Spin King, Golden Reel Casino. Nie jedna, nie dwie, ale dziesiątki transakcji w ciągu ostatnich 3 miesięcy. Kilka z nich opiewało na kwoty wystarczająco duże, by ścisnąć mi żołądek. W połowie drugiego wyciągu zobaczyłam przelewy z głównego konta Adama na to wspólne. A potem, niemal natychmiast, wypłaty do tych samych kasynowych dostawców. To nie tylko pieniądze Katarzyny znikały. Zarobki Adama były kierowane prosto do tej samej dziury. Usiadłam, kartki wiotczały w moich rękach. To już nie była plotka, nie pogłoska od nieznajomego przez telefon. To było czarno na białym, każda linia, kolejny fragment prawdy, której nie chciałam widzieć. Ułożyłam wyciągi w schludny stos, wsunęłam je do segregatora i zamknęłam okładkę z rozmysłem. Mój następny ruch musiał być przemyślany, niepośpieszny. Kiedy zegar stojący w korytarzu wybił 5:00, wiedziałam, że muszę usłyszeć głos Adama, zanim ten dzień się skończy. Adam wpadł następnego ranka w drodze do pracy, tak jak czasem robił, kiedy miał ochotę na mocną kawę i szybką pogawędkę. Postawiłam mu kubek na blacie i próbowałam brzmieć swobodnie. Wiesz, zaczęłam, mieszając śmietankę w swojej filiżance. Kłopoty z pieniędzmi mogą zrujnować małżeństwo szybciej, niż ludzie się spodziewają. Widziałam pary z wszystkimi atutami, które kruszyły się pod ciężarem długu. Uśmiechnął się lekko, zerkając na zegarek. U nas wszystko w porządku, mamo. Katarzyna i ja mamy wszystko pod kontrolą. Nie chodzi o kontrolę. Chodzi o to, żeby wiedzieć, jak dokładnie wygląda sytuacja, zanim... Mamo, przerwał mi delikatnie. Doceniam, że się martwisz, ale nie musisz. U nas jest dobrze.
Pocałował mnie w policzek, chwycił swój kubek na wynos i wyszedł, zanim zdążyłam naciskać dalej. Rozmowa wylądowała jak kamyk na stawie, ledwie falując, zanim powierzchnia znów się wygładziła. Tego wieczoru, gdy wkładałam naczynia do zmywarki, mój telefon zawibrował. Wytarłam ręce i spojrzałam na ekran. To był SMS od Adama. Wolałbym stracić matkę niż stracić żonę. Słowa wyciągnęły całe powietrze z pokoju. Stałam, telefon ciężki w mojej dłoni, czytając je dwa razy, a potem trzeci. Użądlenie było ostre, ale znajome. Jakby rana otworzyła się na nowo. Odłożyłam telefon i poszłam do mojego gabinetu. Jedynego miejsca w domu, które wciąż czułam, że jest moje, tylko moje. Otworzyłam dolną szufladę, w której trzymałam umowy ślubne, na lokal, catering, fotografa, kwiaty, każda podpisana moim nazwiskiem. Sprawdziłam sumy. 96 tysięcy złotych zobowiązań. Obok teczki leżała umowa kupna sprzedaży perłowo-białego suwa, którego kupiłam im jako prezent ślubny. Wciąż był zarejestrowany na mnie. Usiadłam przy biurku. Lampa rzucała wąski stożek światła na dokumenty i zaczęłam je powoli przeglądać, odnotowując każdą klauzulę, każdą karę za anulowanie. Mój ból już zmieniał się w coś innego. Chłodne, rozważne skupienie. Jeśli Adam był tak pewny swojego wyboru, to ja musiałam być tak samo pewna mojego. Następnego ranka miałam spotkanie z adwokatem Janem Mazurem. Był moim prawnikiem od ponad dekady, stały jak metronom i tak samo precyzyjny. Kiedy położyłam umowy na jego biurku, poprawił okulary i zaczął czytać bez słowa. Skończył w niecałe 20 minut. Maricel, powiedział w końcu, opierając się na krześle. Każda umowa jest na pani nazwisko jako jedynego sygnatariusza. Wpłaty i pozostałe płatności zostały dokonane z pani kont. To oznacza, że ma pani pełne prawo do ich modyfikacji lub anulowania. A SUV? Zapytałam. Zarejestrowany na panią do momentu przeniesienia własności. Mogłaby go pani sprzedać, oddać lub zatrzymać bez żadnych problemów prawnych. Powoli skinęłam głową, potwierdzenie osiadło mi w kościach. Kary? Przewrócił kartki w swoich notatkach. Są różne, najczęściej 10 do 15% całkowitej opłaty za usługę, kilka opłat ryczałtowych. Straciłaby pani pieniądze, owszem, ale uratowałaby pani ich większość. Nie chodziło już o pieniądze, ale liczby pomogły umocnić skalę tego, co chroniłam. 96 tysięcy złotych na umowy ślubne, prezent o wartości blisko 50 tysięcy, wszystko to ufundowane z miłości i zaufania. A teraz siedziało jak przynęta dla czyjegoś zysku. Kiedy wyszłam z biura adwokata, krakowskie powietrze było gęste, takie, które przylega do skóry.
Jechałam do domu bez radia, moje myśli były głośniejsze niż jakakolwiek piosenka. W jadalni uprzątnęłam stół i rozłożyłam umowy w rzędach. Zrobiłam trzy stosy: lokal i catering, wystrój i rozrywka, transport i fotografia. Przeczytałam każdą klauzulę, zaznaczając kary czerwonym atramentem, a daty niebieskim. Dla każdej z nich zapisałam w osobnym notatniku kontakt do anulowania, adres e-mail i termin. Teczka z SUV-em leżała oddzielnie od reszty. Zadzwoniłam do salonu, żeby potwierdzić proces wstrzymania prac nad modyfikacjami i odzyskania go. Sprzedawca brzmiał na zaskoczonego, ale nie na tyle, żeby zapytać dlaczego. Kiedy zegar stojący w korytarzu wybił 8:00, stół wyglądał jak mapa bitewna. Kolorowe znaki, notatki, daty, numery telefonów. Moje ręce lekko pachniały atramentem, a długopis, którym zaczęłam, wyschnął. Ułożyłam teczki w jeden stos, związałam je szeroką gumką i położyłam obok mojego telefonu. Jeśli zdecydowałabym się zadzwonić, wszystko mogło zostać cofnięte w 48 godzin. Zaczęłam od największych umów. Głos koordynatorki lokalu był radosny, gdy odebrała, ale szybko zgasł, gdy powiedziałam jej, że muszę anulować. Przypomniała mi o bezzwrotnej zaliczce, opłacie karnej, wyłączności na datę. Powiedziałam, że rozumiem. Podałam jej swój adres e-mail do formalnego powiadomienia i rozłączyłam się, zanim zdążyła próbować namówić mnie do przełożenia terminu. Menedżer cateringu był następny. Westchnął ciężko, jakby moja decyzja była osobistą zniewagą, a potem wyliczył koszt już zamówionych składników. Zapisałam go, podziękowałam i włożyłam numer do folderu z zapłaconymi karami. Kwiaty były po obiedzie, łagodniejszy głos, prawie błagający, żebym się zastanowiła. Wyobraziłam sobie pudła importowanych kwiatów więdnących w magazynie, ale zachowałam spokojny ton. Proszę wysłać fakturę, ureguluję ją jeszcze dziś. Z muzyką i fotografią było łatwiej. Oboje byli przyzwyczajeni do zmian w ostatniej chwili, choć nie kryli swojego rozczarowania. Każde potwierdzenie e-mailowe trafiało do rosnącego folderu na moim pulpicie o nazwie Anulowania Marzec. Drugiego popołudnia lista była kompletna. Zapłaciłam kary, które wyniosły nieco poniżej 8000 złotych i zamknęłam rozdział na każdy duży wydatek ślubny. Z SUV-em było delikatniej. Pojechałam do salonu osobiście, z teczką z umową w torbie. Sprzedawca natychmiast mnie rozpoznał, gotowy, by przeprowadzić mnie przez ostateczną personalizację. Powiedziałam mu, że nie będzie żadnej ostatecznej personalizacji. Jego uśmiech zniknął, ale przetworzył anulowanie bez kłótni. Kluczyki miałam z powrotem w torebce, zanim opuściłam parking. Na końcu były konta. Spotkałam się z menedżerką banku w jej małym biurze, wyjaśniając, że muszę natychmiast zamknąć wspólne konta ślubne. Zweryfikowała, że wszystkie środki pochodziły ode mnie, a potem zainicjowała zamknięcie.
Saldo, 15 324 zł, zostało przelane na moje osobiste konto oszczędnościowe. Każdy rachunek, wyciąg i e-mail trafił do fizycznego segregatora, uporządkowanego według daty i kategorii. Jeśli nadejdzie fala krytyki, a wiedziałam, że tak się stanie, chciałam mieć każdy fakt po mojej stronie. Kiedy ostatni papier został wpięty, usiadłam przy stole w jadalni, patrząc na schludnie ułożony dowód tego, co zrobiłam. Zajęło mi to mniej niż 48 godzin, aby zdemontować coś, co budowałam przez ponad rok. Dom był cichy, z wyjątkiem dźwięku mojego telefonu w drugim pokoju. Było późne sobotnie popołudnie, kiedy zaczęło się łomotanie do moich drzwi. Ledwo zdążyłam dojść do korytarza, gdy usłyszałam głos Katarzyny, ostry, wysoki i już na pełnej głośności. Otworzyłam drzwi i zastałam ją na górnym stopniu. Adam stał za nią, ze ściśniętą szczęką. Co ty do cholery zrobiłaś? Zażądała, nawet nie czekając na powitanie. Lokal, catering, wszystko zniknęło. Czy ty masz w ogóle pojęcie, co nam zrobiłaś? Oczy Adama były utkwione we mnie. Ból i niedowierzanie mieszały się w równych proporcjach. Sabotowałaś nasz ślub, mamo. Odsunęłam się na bok, zostając w progu, ale zostawiając między nami miejsce. Anulowałam umowy, za które zapłaciłam, ponieważ nie zamierzam finansować małżeństwa zbudowanego na kłamstwach. Katarzyna prychnęła. Kłamstwa? To twoja wymówka? Nie mogłaś znieść, że Adam wybrał mnie, a nie ciebie? Zanim zdążyłam odpowiedzieć, dźwięk kroków na chodniku przyciągnął całą naszą uwagę. Pani Wiśniewska, moja sąsiadka zza dwóch domów, przechodziła obok ze swoim jamnikiem. Zwolniła, przyglądając się scenie. O, cześć Adamie, powiedziała wesoło. Widziałam Katarzynę z tym mężczyzną z przystani w zeszłym tygodniu. Jak on się nazywał? Wyglądało, że świetnie się bawicie. Powietrze jakby się zatrzymało. Adam mrugnął do niej, a jego brwi zmarszczyły się zdezorientowane. Jaki mężczyzna? Śmiech Katarzyny był szybki, łamliwy. Och, proszę cię, musiałaś się pomylić. Pani Wiśniewska przechyliła głowę. Nie, jestem pewna, że to byłaś ty. Przy dokach we wtorek po południu. Pomachała lekko i poszła dalej. Wzrok Adama powrócił do Katarzyny. Wtorek, mówiłaś, że byłaś na przymiarkach. Byłam, powiedziała zbyt szybko. To tylko przyjaciel. Wpadliśmy na siebie przypadkiem. Jej oczy prześlizgnęły się w moją stronę. Twarde i zimne, jakby mnie prowokowały, żebym się odezwała. Nie zrobiłam tego. Po prostu stałam, pozwalając, by ciężar chwili na nas naciskał. Ramiona Adama opadły o ułamek, pierwsze pęknięcie w murze, który trzymał. Katarzyna odwróciła się gwałtownie, schodząc po schodach. Nie będę tego robić, rzuciła przez ramię i szła dalej w stronę ulicy.
Adam ociągał się, zaniepokojony, zanim poszedł za nią do samochodu bez słowa. Tydzień, który nastąpił, był dziwnie przytłumiony. Adam dzwonił rzadziej, pisał jeszcze mniej. Kiedy już rozmawialiśmy, jego głos był płaski, ostrożny, jakby ważył każde słowo. Wiedziałam, że Katarzyna wciąż była w pobliżu. Jej media społecznościowe pokazywały ich na kolacji, uśmiechniętych do kamery, ale w jego oczach na tych zdjęciach było coś, czego wcześniej tam nie było. W czwartek po południu mój telefon zadzwonił z numerem, którego nie znałam. Prawie pozwoliłam mu przejść na pocztę głosową, dopóki głos po drugiej stronie nie przedstawił się. Nazywam się Alicja Kowalska, powiedziała. Jestem kuzynką Katarzyny. Cisza, która nastąpiła, była celowa, jakby chciała, żebym się przygotowała na to, co miało nadejść. Myślę, że powinna pani wiedzieć, że to nie pierwszy raz, kiedy coś takiego się dzieje. Opowiedziała mi o mężczyźnie o imieniu Tomasz Wójcik, byłym narzeczonym Katarzyny z Wrocławia. Byli zaręczeni niecały rok. Według Alicji Tomasz umieścił imię Katarzyny na swoich kontach, kupił jej nowy samochód i pomógł jej założyć butik, który nigdy tak naprawdę się nie otworzył. 3 miesiące przed ślubem, kontynuowała Alicja, Tomasz dowiedział się, że wyczyściła prawie wszystkie jego oszczędności. Powiedziała, że to na spłatę długów wspólnika biznesowego, ale nikt nigdy nie widział na to dowodu. Zaręczyny skończyły się z dnia na dzień. Wyprowadziła się i zablokowała jego numer. Siedziałam tam z długopisem w dłoni, bazgroląc imiona i szczegóły, nie zdając sobie z tego sprawy. Dlaczego mi pani o tym teraz mówi, Dekel? Zapytałam. Bo widziałam ją na rodzinnym grillu zeszłego lata, powiedziała cicho Alicja. I chwaliła się, że jest ustawiona na całe życie z nowym facetem, którego rodzina ma pieniądze. Myślę, że to pani syn. Jej głos się załamał. Słuchaj, Katarzyna i ja już ze sobą nie rozmawiamy. Zerwie ze mną całkowicie, jeśli dowie się, że dzwoniłam. Ale widziałam, jak robiła to już 2 razy. Nie mogłam dłużej milczeć, jeśli jest jeszcze czas, żeby on się z tego wyplątał. Rozmawiałyśmy jeszcze przez kilka minut, wystarczająco długo, abym potwierdziła historię Alicji i zapisała dane kontaktowe do Tomasza. Kiedy się rozłączyłyśmy, patrzyłam na notatnik przede mną. Atrament wciąż wysychał na prawdzie, której już się domyślałam. Tego wieczoru postanowiłam, że nadszedł czas, aby Adam usłyszał wszystko. Zadzwoniłam do Adama w sobotni poranek i powiedziałam mu, że chcę, żeby przyszedł na kolację tylko we dwoje. Zawahał się, zanim się zgodził. Jego głos był cichszy niż zwykle. Kiedy przyjechał, nakryłam stół prosto. Pieczony kurczak, fasolka szparagowa, chleb kukurydziany, żadnych rozpraszaczy, żadnych gości. Jedliśmy w prawie całkowitej ciszy. Brzęk sztućców był jedynym dźwiękiem między nami. Kiedy talerze zostały uprzątnięte, przyniosłam teczkę z mojego gabinetu i położyłam ją przed nim.
To wszystko, co znalazłam, powiedziałam. Nie plotki, ale dokumenty, daty, nazwiska i numer telefonu do kogoś, z kim może zechcesz porozmawiać. Zaczęłam od długów hazardowych, przesuwając wyciągi z opłatami w kasynach. Wyjaśniłam przelewy z jego własnych kont, wypłaty pasujące do wydatków Katarzyny. Wpatrywał się w kartki, szczęka mu się zaciskała, ale nie przerywał. Potem opowiedziałam mu o telefonie od Alicji, o Tomaszu Wójciku, wyczyszczonych oszczędnościach i butiku, który nigdy się nie otworzył. Podałam mu dane kontaktowe Tomasza i na tym skończyłam. Cisza rozciągała się, a on trzymał wzrok na papierach. Kiedy w końcu podniósł wzrok, jego twarz była blada. Zauważyłem różne rzeczy, przyznał powoli. Historie, które do siebie nie pasowały, czasy, kiedy mówiła, że jest gdzieś indziej. Urwał, potrząsając głową. Chciałem jej wierzyć. Nie naciskałam. Zebrał dokumenty w schludny stos, jego ręce były stabilne, ale wzrok nieobecny. Dziękuję, że mi powiedziałaś, powiedział i wyszedł niedługo potem, chowając teczkę pod pachę. Tamtej nocy niewiele spałam. Około północy mój telefon zawibrował z jedną wiadomością od niego. Koniec. Zerwałem z nią. Odłożyłam telefon, słowa dzwoniły w moim umyśle. Ulga splątała się ze smutkiem, ale to było zrobione. Następnego ranka zaczęły się telefony. Pierwszy był od mojej szwagierki, jej głos był ostry, zanim zdążyłam powiedzieć halo. Usłyszała od znajomej, że odwołałam ślub za plecami Adama. Wyjaśniłam tak prosto, jak tylko mogłam, ale ona nie słuchała. Na koniec rozmowy powiedziała, że ma nadzieję, że jestem szczęśliwa, że rozbiłam rodzinę. Następne były telefony od kuzynów, starych przyjaciół, niektórych ciekawskich, niektórych otwarcie krytycznych. W sklepie spożywczym dwie kobiety, które znałam od lat, ściszyły głosy, gdy przechodziłam, ich oczy podążały za mną wzdłuż alejki. Trzymałam głowę wysoko, ale każde spojrzenie zostawiło ślad. Adam powiedział mi, że w pracy jest niezręcznie. Ludzie pytali, dlaczego ślub został odwołany, a on odpowiadał krótko. To nie jest niczyja sprawa, mówił. Ale słyszałam napięcie w jego głosie. W nocy siadałam w moim salonie. Dom był niezwykle cichy i myślałam o ciężarze tego, co zrobiłam. Zdemontowałam rok planowania, odebrałam prezenty, zamknęłam konta. Sprawiłam, że stałam się centrum plotek, ale też powstrzymałam Adama przed związaniem się z kimś, kto widział w nim zasób, a nie partnera. Widziałam, dokąd prowadzi ta droga i nie mogłam pozwolić mu nią pójść. To był koszt, który mogłam ponieść, nawet jeśli oznaczało to dźwiganie winy przez jakiś czas.
Tydzień później usłyszałam pukanie do drzwi, które mówiło mi, że burza jeszcze się nie skończyła. Do lata ostre krawędzie całego zamieszania uległy stępieniu. Adam spłacił ostatnie długi związane ze wspólnymi kontami i zamknął je na dobre. Brał dodatkowe zmiany, podejmował pracę jako freelancer i po raz pierwszy od miesięcy mogłam usłyszeć prawdziwą ulgę w jego głosie, kiedy rozmawialiśmy. Nie spieszył się z niczym nowym. Kobieta, z którą zaczął się spotykać, pracowała w tym samym budynku. Ktoś, kogo znał od lat. Spotykali się na kawę, spacerowali po pracy, wszystko było proste. Powiedział mi, że nie ma presji, tylko rozmowa i świeże powietrze. Ja wróciłam do swoich własnych rytmów. Mój ogród nabrał w tym sezonie życia, róże pięły się wyżej, niż kiedykolwiek widziałam. Spędzałam poranki na pieleniu chwastów i popołudnia na pielęgnowaniu gleby. Ta cicha praca uspokajała mnie. Co jakiś czas łapałam się na wspominaniu oskarżeń, spojrzeń, telefonów od ludzi przekonanych, że wiedzą lepiej. Te wspomnienia nie szczypały już tak jak kiedyś. Wiedziałam to, czego oni nie wiedzieli, że każda decyzja, którą podjęłam, pochodziła z tego samego miejsca, z którego pochodziłam od dnia, w którym urodził się Adam. Nie próbowałam go kontrolować, próbowałam utrzymać go w całości. Czasem ochrona ludzi, których kochasz, oznacza, że musisz stać się złoczyńcą w ich historii, dopóki sami nie napiszą jej zakończenia na nowo.